Wow, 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 wow.
Thomas? You okay?
Nie, kurde.
Yeah, but this thing won't budge. The son bitch bought some time. Oh, stop your whining. Go above and I'll go below, through the mine. Now you find the bastard and I'll find you. I miss you already.
No, pięknie. Teraz jestem sam. I nie umiem strzelać. To jest najgorsze. Przeładujemy to gówno. Uff. Super. Trzeba ich zdejmować tak. Skąd, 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 skąd? Dobra, ten leży. Skądś jeszcze? Nie. I dobrze. Kuś, skąd? Dobra, walić to. Stamtąd. Mm. Aha. A tu tak. Cholera. Skąd? Ciebie nie zabiłem? Jezus, kim? Mm, mm, mm. Cholera jasna, ile tu jest. No wyłaź. Cholera. Dawaj, bo mi na czasie zależy. Kuś. Jezus. Tu się schowałeś. Dobra, wtopiłem. Muszę się dostać jakoś tutaj.
Dobra. Przeładujemy. Teraz... Na dół? Nie. Na dół? Na dół czy nie? Jak zeskoczę, to zginę. Chyba tędy. Jo, tędy.
Yeah, run, you son of a bitch. We're coming for you.
Kuźwa. No pięknie. Tam się schował. No toż ile masz? Skropnąłem go do cholery. Jeju, jeju. Muszę mieć lepszą broń. Jeszcze tu któryś. O, ten ma. Ten miał coś ciekawego. Spójdziemy blukać. To jest chyba shotgun. Kuź. Jo. Ale nie. A nie, jednak nie. Twórz. O, o, super. O to mi chodziło w końcu do cholery. Muszę w końcu mieć lepszą broń. Fuck. O fuck. Co? O, cóż za niespodzianka.
Now that's what I call a grand entrance. I think you blowed up half of San Lorenzo. Sons of bitches wanted to bury me alive. Seen Devlin? Just the dust, he was running so fast, straight and down. <laughs> 'Cause I was on his trail. Let's get it.
No dawaj, nie gadaj. No, teraz będzie tutaj jazda. Czy nie? Czy nie będzie jazdy? O kurwa. O w dupę. No pięknie. No po prostu pięknie. Uff, skąd to było?
Snajper do cholery tam był. No. O fuck, o fuck, o. Dobra. Giń.
These are his horses. We had to go up. I see the
Dobra, tu już są kropnięci. Dobra. Idziemy. Dawaj, szybciej. O, już nie żyje. Daj szybciej. Fuck, skąd ty? Kogo ty strzelasz? Kuźwa. Ha, tam jest. No już go nie ma.
You don't gotta shoot each son bitch five times. Bullets cost money, brother. I'd rather waste more of mine if I can avoid catching some of theirs.
Szybciej. Teraz znowu mi się ammo kończy. Kurde, długa ta misja jest. Coś czuję, że będę musiał podzielić na dwa party.
You seen all this construction round here? Who the hell built this? I'm not sure it was Devlin. He's more the destructive type. Like us.
Coś mi się zdaje, że to będzie...
No, brother. We are going to rebuild our house.
No. Ktoś tu miał strzelbę. Nie, to jest shotgun, ja. Dobra.
O fuck. Skąd? Stamtąd. Fuck. Suń się, Rej. Cholera. Dobra. Już mam bardzo mało. Gdzie jest ten frajer? Gdzieś Rej? O fuck. No. Dobrze, w ryj dostał. Ja myślę, że mogę to otworzyć. Przydałby mi się amunicja. Fuck. Idź, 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 bo nam ozarą. No już, już biegiem, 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 biegiem.
Gdzie on jest do cholery? Kurde, cztery naboje wybił. Naprawdę. To już chyba będzie koniec, no właśnie.
Protect me! What the hell am I paying you for? Bloody cowards! Kill them!
Będzie pojedynek.
Easy, Mister Devlin. I know my job. You're the McCall brothers. I saw the wanted posters for you boys in Arkansas, Oklahoma, and Texas. The infamous McCall brothers. I heard you were deserters. I'm not famous like you boys. I just kill for money. And you two both have a pretty good price on your head. Wasn't there a third brother? Or is that McCall more of a sister?
Hmm, ale już podam. Będzie pojedynek. Który pewnie spieprzę. Dobra. Przygotujemy się. No, nie wolno go spieprzyć. Nieładnie by było to spieprzyć. No naprawdę by było nieładnie. No. Nie spieprzyłem. Pięknie.
Do, do you want money? What? Whatever you want.
I want you to shut your mouth is what I want.
Who are you working for? Juarez? How much is he paying you? I'll pay you more. Ten times more. Just bring me his head and his little whore. Her I want alive.
Oh, you won't be needing anyone of female persuasion. Not after I turn you into a Kelpie.
No! Don't do it, Ray!
What the hell? What are you doing here?
Do not violate the word of God, the fifth commandment. Thou shalt not kill.
It's a little late for that, little brother. Look around.
Ray, please, the love of God.
Oh, where was your loving God at Shiloh, huh? At Gettysburg, at Antietam?
Ray, if you kill him, you'll be just like him. And you will burn for all eternity.
Look, I've had just about enough of your fire and brimstone, boy. What you say is true. It's too late for me anyway.
It's not too late. It's not. Our Savior was nailed to the cross. There were two other men crucified alongside of him, murderers. He took one of them to heaven because that man repented. He begged for forgiveness. He was forgiven.
The Lord forgave him?
Yes.
A cold-blooded murderer?
Yes.
Well, hell, that's good to know.
No, no i tak to się popieprzyło. No, teraz ja spróbuję to zrenderować. Może w całości, może i nie. Fajnie by było, jak było w całości, ale dupa. No więc komentujcie, subskrybujcie. Jeżeli ktoś to ogląda, to niech da jakiś komentarz. No, naprawdę proszę, niech da jakiś komentarz albo coś. No dobra, to na razie.